Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że się pojawiłeś. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę tutaj pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Niewątpliwie pomaga to wszystko rozwijać mimo piątku. No powiem Ci, że jest kilka ciekawych tematów. Mam nadzieję, że ciekawym tematem jest moja taśma na weekend. Mam nadzieję, że ciekawym tematem jest pięć kuponów na dzisiaj. Jest promocja powitalna i jest odpalony od dzisiaj, można powiedzieć, mini konkurs dla Was, mini rywalizacja o miano typera miesiąca. O tym wszystkim będę dzisiaj e, gadał. Zacznę od promocji powitalnej w eToto. Jest już aktualna promocja na jutrzejszy mecz Realu Madryt. Jeżeli e, zagrasz sobie zwycięstwo Realu Madryt za złotówkę, tak jak teraz widzisz, i Real wygra, to eToto rzuci Ci dwieście złotych we freebecie. E, I to jest promka dla każdego nowego gracza, który zdecyduje się z niej skorzystać i założy sobie konto z dedykowanego pod tą promocję linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zakładasz sobie konto, gitara i później jest czas na decyzję. Depozyt. Minimum pięćdziesiąt złotych zapisuje Cię do promocji, ale możesz płacić do dwustu, bo do dwustu eToto też podwaja depozyty, więc e, mając takiego gracza, który chciałby całkowicie skorzystać z tej promocji, zakłada sobie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, robi depozyt na dwieście złotych, otrzymuje dwieście złotych w bonusie i gra taki kupon, czyli za złotóweczkę zwycięstwo Realu Madryt w meczu wyjazdowym z Osasuną, jeżeli tylko twierdzisz, że wygrają, nie? Musisz poświęcić na to złotówkę, na taki kupon. Jeżeli Real wygra, to ty w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin dostajesz dwieście złotych we freebecie jeszcze dodatkowo i masz dobę na wykorzystanie tego freebeta, więc jeżeli ktoś chciałby korzystać z tej promocji, która jest na jutro, ale jest aktualna już dzisiaj, odsyłam, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. E, założenie konta, depozyt od pięćdziesięciu złotych do dwustu. Pamiętajcie, że ten pierwszy depozyt podwajają do dwustu złotych. No i ładujecie za złotówkę Real na czysto i czekacie do jutra. Jeżeli ktoś chciałby korzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta generalnie zajmuje minutę, może dwie w maksie, więc temat promocji mamy. Druga sprawa, no słuchajcie, w końcu od dzisiaj odpalamy e, typera miesiąca, typera miesiąca, którego będziemy prowadzili u nas na stronie internetowej obstawiamy kropka info. To znaczy możesz sobie wbić na stronę internetową, kliknąć w tego kafla typera miesiąca, zostaniesz fajnie przekierowany na podstronę e, właśnie, w której odbywa się cała e, zabawa, cały pojedynek, bo to też trochę tutaj element rywalizacji. W mega skrócie, bo nie chcę za bardzo tutaj nabijać e, filmu min- minutami gadając o tym, bo każdy może sobie kliknąć i sprawdzić. Link do strony zostawiam Ci w opisie pod filmem, wyjątkowo to jest pierwszy link od góry, więc na pewno, e, na pewno znajdziesz. I po prostu chodzi o to, że codziennie każdy ma prawo, e, ma możliwość, może tak, dodać jeden typ. Jeden typ z kursem chyba minimum jeden pięćdziesiąt ustawiliśmy e, i za trafiony typ z lekką argumentacją zgarniasz punkty. Przykładowo podajesz jeden pięćdziesiąt kurs, Trafiasz, masz jeden i pół punkta do klasyfikacji miesięcznej. W lutym będzie troszkę krótsza ta rywalizacja, no bo wiadomo, że odpalamy w środku miesiąca, ale do końca lutego rywalizacja dla Was trwa. Z tego co pamiętam, trzysta złotych na grę za pierwsze miejsce, dwieście złotych na grę za drugie, stówka za trzecie. Do każdego miejsca top trzy dodajemy kubek i koszulkę obstawiamy i jeszcze losowo dla dziesięciu osób, które zostawią minimum jeden typ w tej zabawie, jeżeli chodzi o luty, no to dla dziesięciu osób po dwadzieścia złotych też na grę będzie rozdane, więc ja Cię tam odsyłam. Możesz sobie założyć konto na naszej stronie, bo konto jest potrzebne i możesz zacząć brać udział w zabawie. Prawdopodobnie będzie tak, jeszcze tutaj nie wiem do końca, jak te mechanizmy są porobione, ale to Andrzej z Sonem ogarniają głównie, że co dzień rano będzie po prostu aktualizowana klasyfikacja, więc co dzień rano będziesz mógł sobie zerknąć, jak to tam wygląda na chwilę obecną i ile musisz rzucić, jaki musisz rzucić kurs na kolejny typ, żeby gdzieś skoczyć wyżej. Sprawdź sobie, mam nadzieję, że zabawa będzie e, przednia, ale to musisz sobie na spokojnie sam przeklikać, bo ja tu wszystkich pierdół nie opowiem, nie? W każdym razie link do strony w opisie pod filmem. Lecimy jeszcze, słuchajcie, z konkursem tutaj. Jak zawsze jest kasa Wetoto do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Trzeba subskrybować kanał, obstawiamy koniecznie. E, trzeba łapę w górę zostawić tutaj pod filmem i w komentarzu to powiecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Brighton a Chelsea. Dopisujecie swój nick gracza z eToto albo maila, jeżeli mailem się posługujecie, to w ten sposób typujecie do godziny dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez e, niku gracza na eToto nie biorą udziału w zabawie. Lecimy z kuponami, bo i tak trochę mi tutaj zajęło, z minutę gadałem o tym nowym, e, o tej nowej zabawie, którą odpalamy. W każdym razie dzisiaj pięć debiutów i moja taśma e, na weekend. Taśmę zostawiam na koniec. Idziemy do kuponu od Dawida, który proponuje nam trebla na dzisiaj z topowych lig wszystkie typy, e, czyli B T T S, zakład na to, że obie drużyny strzelą gola w tym meczu Premier League pomiędzy Brighton i Chelsea. Tutaj na pewno ciekawostka jest taka, że te e, ekipy spotkały się, słuchajcie, ósmego lutego, nie? W pucharze F A. dwa do jednego Brighton wygrało, wywalili Chelsea z pucharu. Widziałem takie niewybredne komentarze kibiców Chelsea, bo jestem na jednej grupce na fejsie i no ciężko tam było jechane, nie? Wiadomo, że to jest taki puchar, który może dla niektórych ekip niewiele znaczy, no ale mimo wszystko odpadasz z pucharu na dosyć wczesnej fazie. Zobaczymy. Kilka dni temu dwa do jednego Brighton zwycięstwo, B T T S był, tutaj zdaniem Dawida w meczu ligowym też B T T S będzie. Do tego Bolonia z podpórą i over półtora gola. Bolonia, która gra, słuchajcie, na własnym terenie z Torino. Oni generalnie są faworytem, nie? Kursowo to nawet niektórzy by w singla tutaj ładowali, znaczy nie w singla, tylko po prostu czysto by ładowali do kuponu zwycięstwo Bolonii, ale tutaj jest jeszcze taka, no furtka awaryjna zagwarantowana, właśnie podpórka i over półtora. Nie? Ciekawostką, jeżeli chodzi o ten mecz, jest to, że obie ekipy od pięciu spotkań, nieważne na jakim froncie, pięć ostatnich meczów jednych i drugich, ani jednej przegranej, nie? Jeżeli chodzi o Bolonię, to były trzy remisy, dwa zwycięstwa. Jeżeli chodzi o Torino, były cztery remisy, e, jedno zwycięstwo. Chyba wszystkie z golami, tak jak patrzę, no nie no, dwa razy w ostatnich dwóch meczach nie było overa półtora gola w meczach Bolonii z Lecce i w meczach, i w meczu z Atalantą tym pucharowym wygranym jeden do zera. Tutaj podpóra over półtora e, i jeszcze rzuty rożne w meczu Girony i Getafe.
Powiem wam szczerze, że jak na Ligę Hiszpańską świetnie wyglądają rożne w ostatnich meczach tych ekip, nie? Bo w ostatnich trzech meczach Girony mamy odpowiednio trzynaście, czternaście i szesnaście kornerów. Kopalnia. Jeżeli chodzi o Getafe jedenaście, dziewięć i jedenaście, nie? Więc tutaj e, trebel od Dawida, idziemy dalej. Dalej mamy dubla od Patryka, e, mamy overa półtora gola, słuchajcie, w tym meczu Girony i Getafe. Wiadomo, że dzisiaj przy piątku oferta piłkarska nie jest wybitna, więc mecze będą się powtarzać. E, over półtora gola po bardzo ciekawym kursie, ale jest jedno ale. Tutaj, okej, średnia goli na mecz w lidze, jeżeli chodzi o Gironę, to jest dwa siedemdziesiąt osiem, więc ta średnia jest naprawdę fajna i, i, i jest ale, ale, które właśnie e, będę tutaj przytaczał, jeden pięćdziesiąt dwa. jeden pięćdziesiąt dwa gola na spotkanie oglądają kibice w meczach Getafe. Turbo underowa drużyna, jeżeli chodzi o Ligę Hiszpańską, dlatego ten kurs na overa półtora gola jest całkiem sympatyczny, nie? Do tego Genk ma po prostu swoje spotkanie ze Standardem Liège wygrać. E, Genk, czyli oczywiście ekipa, która aktualnie jest liderem, jeżeli chodzi o rozgrywki Ligi Belgijskiej. Pięć ostatnich meczów ligowych to są same zwycięstwa, to naprawdę wygląda dobrze. Po dwudziestu pięciu kolejkach sześć punktów przewagi nad drugim Klub Brugge. Jeżeli chodzi o Standard Liège, to jest siódma lokata. Oni mieli fajną serię, bo trzy zwycięstwa ligowe były, potem wpadł remis Sers Bruges, czyli ekipą jedenastą i w poprzedniej kolejce przegrana cztery do dwóch na wyjeździe z Westerlo, czyli z ekipą dziesiątą. Dwie ostatnie kolejki to dosyć duże problemy Standardu Liège z ekipami teoretycznie niżej notowanymi. Tutaj czyste zwycięstwo Genk od Patryka. Chyba wejdzie. Dobra, mamy to, idziemy dalej. E, dziękuję za tutaj, ktoś na pewno napisze na zdrowie jak zawsze. Dalej mamy singla od Kuby, mecz, o którym już gadaliśmy, tysiąc złotych, słuchajcie, ładowane jest na to czyste zwycięstwo Chelsea, nie? No to co przed chwilą mówiłem, kilka dni temu, czy tam kilkanaście, na początku lutego ekipy te mierzyły się w pucharze i no ten puchar nie, nie wypadł, Chelsea nie zagrała dobrze tego meczu, tak sobie powiedzmy dosyć bezpiecznie, nie? I dosyć, e, dosyć łagodnie. No mimo wszystko Kuba twierdzi, że w, to pamiętajcie, że to jest jeszcze spotkanie wyjazdowe, nie? Że w tym spotkaniu wyjazdowym warto załadować tysiola na Chelsea, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden może wrócić. Oczywiście, no jakby może być tak, że piłkarze bardziej zepną dupę na spotkanie ligowe niż na jakiś tam puchar, jak to nieraz fani Premier League mówią, puchar myszki Miki. No zobaczymy. Trzeba pamiętać, że Chelsea, jeżeli chodzi o rozgrywki ligowe, okej, to może nie ma turbo stabilnej formy, bez mieszanka, jakieś zwycięstwa, remisy, e, porażki. Ostatnio była porażka z Manchesterem City trzy do jednego, później zwycięstwo z West Hamem dwa do jednego. Oni są w topowej czwórce przed dwudziestą piątą kolejką. O tym trzeba pamiętać, że to nie jest ekipa słaba w tym sezonie, jeżeli chodzi o sezon ligowy, nie? Brighton w dwóch ostatnich meczach ligowych przegrali z Evertonem jeden do zera, przegrali z Nottingham, uwaga, siedem do zera, nie? Więc tutaj, no, dla niektórych Chelsea po prostu jest fawsem. Przedostatni kupon z tych stricte na dzisiaj jest od Mateusza, też mamy, no to jest niemiecki dubelek generalnie. Lipsk z podpórą i over półtora gola. Lipsk ma swoje, nie może swojego spotkania przegrać i minimum dwa gole musimy zobaczyć w tym meczu. Mi się wydaje, że oni w ostatnim meczu ligowym zremisowali E, poczekaj, e, poczekaj, poczekaj, zremisowali e, zero do zera z Unionem, o ile dobrze pamiętam, ale muszę to sobie sprawdzić, już sobie sprawdzam szybko, dalej panie Flash, odpalajże się pan. E, w każdym razie teraz grają na wyjeździe, a nie, oni wygrali z Sankt Pauli dwa do zera, a wcześniej zremisowali zero do zera z Unionem, więc są po zwycięstwie ligowym. Jeżeli chodzi o Augsburg, no to tutaj ostatnio remis z Mainz zero do zera, wcześniej porażka w pucharze ze Stuttgartem jeden do zera, remis ligowy z Sankt Pauli, o proszę bardzo, jeden do jednego. No tutaj Lipsk na wyjeździe, podpóreczka, over półtora gola i over dwóch i pół goli w drugiej Bundeslidze w meczu Magdeburga i Kolonii. Tutaj szczególnie te mecze Magdeburga są overowe, bo w ich meczach ligowych kibice oglądają średnio trzy przecinek sześćdziesiąt sześć gola na mecz, dwa dziewięćdziesiąt jeżeli chodzi o Kolonię. Coś takiego niemiecki dubel od Mateusza i jest jeszcze kupon od Darka, który proponuje nam, proszę bardzo, jest też ten mecz z Belgii. Standard Liège ma strzelić minimum jednego gola, czyli gol underdoga, o tym meczu przed chwilą gadaliśmy. I Chelsea ma nabić kornery. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze, no to w tym rozgrywanym pucharowym kilka dni temu z Brighton nabili trzy kornery, to nie jest jakoś dużo. Wcześniej w dwóch poprzednich meczach też odpowiednio cztery i trzy. To nie są jakieś giga ilości, nie? W każdym razie Dara twierdzi, że Chelsea dzisiaj nabija kornery, więc kupony stricte na dzisiaj obgadane. Na szybkości idziemy, słuchajcie, do, e, do tej mojej taśmy. Do tej mojej taśmy na weekend. Nie jest tajemnicą, że próbuję sobie overów półtora dzisiaj. E, kupon złożony chyba z dwudziestu zdarzeń. Wrzucam wam wszystkie screeny teraz na ekran. Też nie będę tutaj, e, wiecie, po kolei obgadywał tych meczów, bo nie ma, nie ma to sensu. E, zrobiłem tym razem tak, że wrzuciłem średnie goli danych drużyn e, w meczach ligowych, nie? E, mam takie overy półtora w, liczmy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzy na cztery na piętnaście, szesnaście, szesnaście. szesnaście overów półtora e, i do tego, proszę ciebie, mam kilka czystych zwycięstw. No to doskonale widzicie, mam, mam zwycięstwo Ajaxu z Heraklesem, bo wydaje mi się, że Ajax musi cisnąć w tej lidze, żeby to P S V, nie wiem, czy oni ich już nie przegonili, nie? W każdym razie, żeby walczyć o mistrza, e, nie dopuszczam e, straty punktów. Mam mimo wszystko zwycięstwo Atletico z Celtą Vigo. E, dałem sobie o minimum jednego gola Newcastle, bo wydaje mi się, że na wyjeździe z Manchesterem City wcisną tego jednego, tym bardziej, że City ma Ligę Mistrzów. E, też troszkę na przekór sobie, no ale dałem zwycięstwo Realu Madryt, bo też ja wiem, że kontuzje i tak dalej, ale jest to taka drużyna, która w obecnej sytuacji musi grać wybitnie na dwóch frontach. Wiadomo, że w La Lidze no nie ma nic bezpiecznego, nie? Nie ma tam, że już są kurwa mistrzem siema elo, nie? Że mogą odpuścić. No nie mogą odpuścić, nie? Więc wydaje mi się, że taki jeden pięćdziesiąt osiem, zresztą promocja O D to, to, o której mówiłem na początku filmu, to jest turbo kuszące dla mnie, daje ich czyste zwycięstwo e, i tyle, nie? I czyli overy półtora gola w wybranych przeze mnie meczach, no na, naprawdę nagrzebałem się w tych niszowych ligach, żeby znaleźć takie mecze z fajnymi średnimi, żeby No pod tego overa półtora mi pasowało, a też żeby wszystko miało minimum kurs jeden dwadzieścia, żeby zaliczył się ten bonus od tasiemki, więc coś takiego, słuchajcie, ja sobie próbuję, jeżeli chodzi o moje kolejne podejście do taśmy weekendowej. Tu generalnie wyszedł aż kurs dwieście sześćdziesiąt trzy, naprawdę duży kurs mi się tu uklepał z tych meczów, osiem pięćdziesiąt na każdą sztukę, razy dziesięć i czyli tak jak zawsze, no nic się nie zmienia, nie? Kupony na dzisiaj pięć sztuk obgadane, moja taśma obgadana, nie nakręcam się, bo ja już wiem, że będzie tak, że od tego momentu, kiedy zabrakło jednego typu z dwudziestu, to już będzie problem teraz trafić coś takiego, nie? Wtedy, wtedy miało siąść, to było tak bliziutko, no w każdym razie będę próbował od czasu do czasu, jak nie będzie żadnej e, ciekawszej taśmy tutaj od grupowiczów, czy discordowiczów, czy osób, które gdzieś tam na fejsa podrzucają po prostu typy, nie? Więc kupony obgadane, przypominam ci od dzisiaj. Dzisiaj jest idealny dzień, żeby zacząć zabawę, rywalizację w typera miesiąca. Możesz zgarnąć miano typera miesiąca u nas na stronie, proszę ciebie. E, mianowicie odpaliliśmy taką zabawę, że każdego dnia jedna osoba może podać jeden typ z wybranym przez siebie kursem, nie? E, trafisz taki typ z jakąś tam lekką argumentacją, tak zwaną analizą musi być, zgarniasz określoną ilość punktów. Przykładowo dajesz kurs, to ma być singiel, nie? Przykładowo dajesz kurs jeden siedemdziesiąt pięć, trafiasz, dostajesz jeden siedemdziesiąt pięć punkta i przez cały miesiąc, no w tym wypadku przez tam dwa tygodnie rywalizujemy. Wszystko jest opisane fajnie na stronie, link do strony masz w opisie pod filmem. Jak sobie wejdziesz na główną stronę, to klikasz kafelka, tam od góry znajdziecie bez problemu. Typer miesiąca, zakładasz sobie konto i normalnie możesz brać czynny udział w tej zabawie. Jeżeli chodzi o te dwa tygodnie, to mamy finansowo, ile tam mówiłem? sześćset złotych dla top trzy i jeszcze dwie stówki dla losowych osób, które w ogóle biorą udział w tym miesiącu w zabawie. Musisz sobie zerknąć, obadać, jeżeli chcesz oczywiście, bo ja mówię musisz, no jeżeli chcesz. Link w opisie pod filmem, wpadaj, sprawdzaj, baw się, wygrywaj, typuj, trzymaj kciuki i tyle. Dobrego dnia, dzięki za oglądanie do samego końca. Pozdro, siema, Elonara.